Cześć kochani! Dzisiaj spróbuję zrobić źrebakom IrishMash od Hipolita. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda w środku. Bardzo ładnie pachnie. Jestem ciekawa, czy im zasmakuje. Tu mam w wiaderku akurat 3 kilo, jak dobrze pamiętam. O, jest nawet podana. Tu macie wszystko napisane. Ja akurat skorzystałam z tej opcji, że zalałam to wrzącą wodą i żeby odstawić na 15 minut, im to podam takie, może, no takie, żeby było nieparzące. Tutaj we wiaderku mam już to zalane. To jest takiej konsystencji. Też dość fajnie pachnie. No, zobaczymy, czy mi zasmakuje. Jeżeli tak, to będę skłonna kupić wiaderko 5-kilowe. Jeżeli im będzie dalej smakować, to postaram się im kupić worek z Hipolita 15-kilowy. A wy jakie pasze podajecie swoim maluchom? Albo ogólnie koniom?